Jakieś prowadzenie będzie, czy od razu tutaj przy mikrofonach? Od razu. Okej, na jednym kroku.
Dzień dobry, witam Państwa, Dobromir Sośnierz. Dzisiaj chciałem poruszyć na tej konferencji dwie sprawy związane z ostatnimi ograniczeniami naszej wolności. Pierwsza sprawa i związana z nią interpelacja, którą też wystosowałem, dotyczy obostrzeń wprowadzanych w związku z udziałem wiernych w nabożeństwach. Zwracam uwagę, że doszło tutaj do naruszenia zapisów konkordatu. Zapisy konkordatu zobowiązują stronę państwową do konsultowania tego typu przepisów ze stroną kościelną, wszelkich ograniczeń nakładanych na, na swobodę wyznaniową. Wszelkie takie przepisy państwo powinno konsultować ze stroną, ze stroną kościelną. Tymczasem no, ewidentnie tego nie, nie zrobiło, z czego jawnym dowodem było to, że strona kościelna musiała interweniować natychmiast po, po wprowadzeniu niektórych z tych przepisów, na przykład nakazu noszenia maseczek dla, mm, dla księży w czasie mszy. Wycofano się z tego oczywiście, no ale nie doszłoby do takiej gorszącej sytuacji, gdyby y, strona państwowa y, trzymała się przepisów konkordatu i konsultowała to. Konkordat przewiduje wyjątek tylko dla sytuacji nagłych. Tutaj takiej sytuacji nagłej nie było, to przepisy nie, nie były wprowadzane pod, pod wpływem jakiejś sytuacji faktycznej dziejącej się z godziny na godzinę, tylko wszystko było wiadomo z wystarczającym wyprzedzeniem, żeby był czas na skonsultowanie tych przepisów z Kościołem. Mamy też tutaj ewidentny przykład podwójnej miary, bo zupełnie inne ograniczenia, dużo bardziej liberalne, dużo mniej restrykcyjne dotyczyły chociażby sklepów czy zakładów produkcyjnych. Nie wiemy z jakich, z jakich powodów przepisy dotyczące udziału w nabożeństwach były tak dużo bardziej restrykcyjne i tak niedorzeczne w wielu sytuacjach, kiedy dopuszczano tylko pięć osób, uczestnictwo pięciu osób na, na mszy, czyli właściwie zupełnie wyłączano możliwość uczestnictwa wiernych. Rząd jakby z góry zakładał, że potrzeby duchowe są mniej istotne dla obywateli niż potrzeby materialne, cielesne. Tymczasem no, wolność przekonań, wolność religijna nie pozwala rządowi na takie arbitralne rozstrzygnięcia. Wydaje mi się, że wszy- wszystkich dziedzin życia powinny dotyczyć te same, te same zasady i to obywatel sam powinien rozstrzygnąć, czy dla niego istotniejsze jest pójście do, do sklepu, czy pójście do kościoła. No, mimo deklarowanego przywiązania do wartości chrześcijańskich, nasza władza zdaje się przyjmować odwrotną hierarchię wartości, w której Te właśnie potrzeby związane z jedzeniem, piciem i innymi przyjemnymi sprawami są w oczywisty sposób dużo bardziej uprzywilejowane w stosunku do, do potrzeb duchowych. Druga sprawa, <clears throat> którą chciałem poruszyć, jest bardziej świeża. Chodzi o pojawiające się w przestrzeni publicznej coraz głośniejsze głosy, przecieki z, z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji dotyczące wdrażania, sposobu wdrażania przez ministerstwo dyrektywy unijnej dotyczącej broni. Z tych przecieków wynika, że ministerstwo zamierza wy- wykorzystać dyrektywę do wprowadzenia jeszcze bardziej restrykcyjnych przepisów w Polsce. Fakty w tej dziedzinie są takie, że ta dyrektywa jest w rzeczywistości dużo bardziej liberalna, dużo mniej restrykcyjna niż polskie prawo, które jest ekstremalnie restrykcyjne na tle prawodawstwa innych krajów europejskich. Ta dyrektywa jest dostosowana do jakiegoś takiego średniego poziomu unijnego, który jest daleko wykracza poza to, co mamy w Polsce. Tymczasem rząd pod pretekstem wdrażania tej dyrektywy chce jeszcze bardziej przykręcać nam śrubę. To Takie są, takie są przynajmniej przecieki, no one są uwiarygodnione kilkoma innymi okolicznościami. Po pierwsze, pan Andrzej Turczyn zwraca uwagę, że od, od stycznia ministerstwo uchyla się od udzielania jakichkolwiek odpowiedzi na temat prowadzonych prac legislacyjnych, nie chce przedstawić żadnych dokumentów, nie chce wyjaśnić, na jakich założeniach się opiera, po prostu unika odpowiedzi, powołując się na różne kruczki tam formalne, pozwalające oddalać, oddalać termin już kilka miesięcy. Druga sprawa to dwa dni temu został wyemitowany w telewizji tak nic tego, nizowego, taki materiał agresywnie atakujący broń czarnoprochową w sposób zupełnie nieadekwatny. No, próbuje stworzyć, materiał próbował stworzyć takie, taką atmosferę zagrożenia wokół, wokół, wokół tej, tej broni czarnoprochowej. Fakty są zupełnie inne. No, dużo, gdybyśmy przykładali tę samą miarę, nie wiem, do motoryzacji albo do medycyny, to powinniśmy zakazać jeżdżenia samochodami, zakazać um, różnych zabiegów medycznych, które wiążą się z dużo większym ryzykiem, a nie są często konieczne na zdrowie, jak operacje plastyczne, prawda? Czy chociażby szczepienia. No, no, nikt chyba zdrowo myślący nie chce zakazywać szczepień, a przecież niepożądane odczyny poszczepienne są bardziej powszechne niż, niż jakieś problemy związane z użytkowaniem broni czarnoprochowej w Polsce. To jest zupełnie rozdmuchany i marginalny problem, więc ta, ten brak przejrzystości w, w pracach, niechęć do dzielenia się informacjami ze strony rządzących oraz ta, te działania noszące znamiona takiej propagandowej akcji przygotowawczej ze strony telewizji pokazują, no, uprawdopodobniają te, te, te doniesienia, w związku z, pokazują, no, wskazując na to, że, że ta praca nad tą, nad implementacją tej dyrektywy idzie w złym kierunku. Zwracam uwagę, że istnieje od dawna projekt opracowany przez Fundację Adharma, obszerny projekt, który implementuje tą dyrektywę. Jest to już właściwie, właściwie gotowe rozwiązanie Implementuje ją w sposób dużo bardziej adekwatny, tak? No, liberalizując nasze prawo, dostosowując je do, do prawa europejskiego. Ja nie wiem, z jakiego powodu, i tu jest moje pytanie do, do rządzących, które zadaję w, w mojej interpelacji. Dlaczego rząd tak bardzo obawia się swoich obywateli? Dlaczego rząd um, uważa, że obywatele Polski nie zasługują na, na, na takie prawa, jakie mają Niemcy, Finowie, Szwajcarzy, Francuzi, Czesi? Dlaczego rząd traktuje swoich obywateli jak obywateli drugiej kategorii w Unii Europejskiej pod, pod tym względem? No i czy nie zdaje sobie sprawy z tego, że to nasila różne teorie spiskowe i nieufność wobec rządu, bo skoro rząd nie dzieli się informacjami, skoro rząd jest nieufny wobec obywateli, chce im odbierać, odbierać możliwość samoobrony, no to nic dziwnego, że obywatele zaczynają nieufnie odnosić się do, do, do rządu, a to zaufanie chyba, w, zwłaszcza w takiej sytuacji, w jakiej się znajdujemy, jest szczególnie potrzebne. Zaufanie do rządu, kiedy, kiedy musimy znosić różne ograniczenia naszej wolności związane z walką z epidemią, jest szczególnie potrzebne, żebyśmy wierzyli, że rząd nie knuje nic, nic złego, że, że rząd nie próbuje tego wykorzystać jako pretekst do ataku na, na wolność obywateli, tylko rzeczywiście się no, straszy. No, taki sposób pracy i taki kierunek tych prac, jeśli on jest, jeśli on jest prawdziwy, a wydaje się to bardzo prawdopodobne ze wszystkich informacji, jakie posiadamy, no, budzi, budzi słuszne zaniepokojenie i zwracam na to Państwa uwagę. To z mojej strony tyle. Jeszcze kolega Witold Stoch zabierze przez chwilę głos.
Dzień dobry, szanowni państwo. Te dwa tematy, którymi zajął się poseł Dobromir Sośnierz w swoich interpelacjach, są na pierwszy rzut oka różne, ale tak naprawdę są do siebie bardzo podobne. Łączą je trzy główne kwestie. Pierwsza kwestia to zarówno w sprawie posiadania dostępu do broni, jak i możliwości uczestniczenia w mszach świętych w kościele. Dochodzi tutaj do pewnych naruszeń wolności, naszych wolności obywatelskich, naszych wolności jako ludzi. Po drugie, jest to kwestia braku konsultacji, a przez to braku jawności działania państwa, działań rządu w kwestii stanowienia prawa. I kwestia trzecia, która wiąże się z kwestią drugą, brak stanowienia dobrego prawa, brak stanowienia prawa pewnego. Jak wspomniał Dobromir Sośnierz, różne działania rządu, które nie są konsultowane publicznie, jak w przypadku działań rządu związanych z uczestnictwem w mszach świętych, nie były konsultowane z, z konferencją Episkopatu Biskupów Polskich. Kwestia dostępu do broni nie jest konsultowana z takimi stowarzyszeniami jak Fundacja Ad Arma.
Te kwestie są bardzo ważne później właśnie dla pewności prawa, bo jeżeli nie są one konsultowane publicznie, nie są one jawne, to w pewnym momencie zaskakują obywateli. Obywatele nagle dowiadują się, że rząd chce coś zrobić, chce to zrobić bardzo szybko i mamy z tym do czynienia w zasadzie przez całą tą i pierwszą, i drugą kadencję rządu PiS. Projekty w Sejmie pojawiają się bardzo późno przed posiedzeniami. Ostatnie przykłady, no już ta sytuacja zaczęła się pogłębiać, gdy wybuchła epidemia, czy to tarcze antykryzysowe, czy to tak ważne przepisy jak zmiany w kodeksie wyborczym, ustawa, która ma dotyczyć wyborów. One pojawiają się bardzo późno, są procedowane bardzo szybko, nie ma tu miejsca na konsultacje, a przez to nie ma też miejsca na pewność prawa, która jest tak ważna, jeśli chodzi o zaufanie obywateli do naszego państwa. Dziękuję bardzo.
Czy są jakieś pytania?
Jakie działania teraz państwo będziecie podjąć? No bo interpelacja wyjechała, jeżeli nie będzie tej interpelacji, czy e, zamierzacie podjąć?
No jeśli chodzi o sprawę tej dyrektywy dotyczącej posiadania broni, no to tak, no dysponujemy projektem ustawy, który, który no, został wypracowany w Fundacji Adarma, ale też został przyjęty jako podstawa prac w zespole dotyczącym kultury posiadania broni. I też zapytuję rząd, czy rządowi znany jest ten, jest, jest ten, jest ten projekt, czy zamierza uwzględnić jego, jego tutaj zapisy, jego projekt w, w pracach nad swoim, nad swoimi przepisami. No zachęcamy rząd do udziału w pracach tego zespołu, przedstawicieli rządu. No i czekamy wszystkim, aż, aż Sejm zostanie otwarty dla prac zespołów, bo w tej chwili odbywa się to wszystko w takich warunkach, kiedy zespoły nie mają wstępu. No, Sejm jest zamknięty dla osób z zewnątrz, nie możemy zorganizować kolejnego posiedzenia zespołu, a tymczasem okazuje się, że rząd pracuje nad, nad przepisami. To samo dotyczy zresztą zespołu do spraw kierowców na przykład, czy, czy innych zespołów tematycznych, gdzie jednocześnie toczą się prace, o czym wiemy w odpowiednich ministerstwach nad, nad, nad ustawami, które, które dotyczą, które są w zakresie zainteresowania. Także no tutaj oprócz interpelacji mamy też konstruktywne, konstruktywne propozycje w przypadku drugim, w przypadku ten, tego naruszenia konkordatu. No tutaj no nie wiadomo, przede wszystkim pytamy właśnie, no, żeby móc decydować o ewentualnych innych działaniach, no to czekamy na odpowiedź rządu, w jakich okolicznościach doszło do naruszenia tych, tych przepisów, kto jest za to odpowiedzialny i czy jakie kroki zostały podjęte, czy zostaną podjęte na to, żeby w przyszłości takich, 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 do takich sytuacji nie dochodziło. Czy jeszcze jakieś pytania? Okej, to skoro nie ma pytań, to dziękuję Państwu.